No witam. Ja przez lata szukam dobrej metody, żeby nie pielić grządek. No wiecie, dom, rodzina, praca, wszystko zabiera czas, no a pielenie jest irytujące. No i też zabiera dużo czasu. Wypróbowałam różne sposoby. Praktycznie u mnie każdy rok był jakimś eksperymentem w tym temacie. I obecnie przyjęłam w sumie, no można powiedzieć, trzy metody. I to w zależności od danego warzywa stosuję jedną z tych metod. No ale zacznijmy od początku. No a początek zaczyna się na jesień, czyli po zbiorach warzyw. Czyli można przyjąć, że początek nowego sezonu zaczyna się wtedy, już w jesieni, kiedy zaczynam budować glebę. Czyli na jesień zaczynam budować glebę. Jak to u mnie wygląda? To wygląda tak, że od 4 lat nie przekopuję gleby. Wcześniej po prostu te wszystkie, można powiedzieć, warstwy przekopywałam. No ale doszłam do wniosku, oglądałam filmiki pana Anglika, ja go tak nazywam, Charlesa Dowdinga, i on mnie przekonał, że nie ma sensu przekopywać. I faktycznie od 4 lat nie przekopuję, tylko stosuję warstwy. I u mnie pierwszą warstwą to są suche liście. A więc pierwsza warstwa to są u mnie suche liście, siano. W ostatnich latach były to zrębki, takie przekompostowane na ścieżkach. No i myślę, że za 2-3 lata będą trociny. Te zrębki, no to wiadomo, nie muszą być co roku, można je właśnie dodawać co 2-3 lata. Następną warstwą to jest u mnie kurzeniec z sianem. Może być też obornik, no bo kiedyś jak nie miałam kur, to się gdzieś tam zdobywało obornik. I ten obornik czy kurzeniec daję tylko na te grządki, gdzie sadzę rośliny takie wysoko wymagające, czyli kapustne, oczywiście pomidory, ogórki, papryki, bakłażany. Natomiast na pozostałych grządkach nie stosuję obornika.
No i następną, trzecią warstwą to jest kompost. No to kompost rozkładam już na wszystkie grządki i może być to nawet kompost nie w pełni przerobiony, bo już nieraz taki rozkładałam i do wiosny nie było ani śladu już po tych nieprzerobionych częściach. Czwarta warstwa u mnie to jest taka posypka. Posypuję cienką warstwą co roku dolomitem. Wszystkie grządki tak cienką, cienką warstwą, można powiedzieć jak cukrem, pudrem. Posypuję dolomitem, popiołem drzewnym i też mączką bazaltową też posypywałam. Piąta warstwa u mnie to są liście. To są liście takie, które ja zbieram kosiarką z mojego sadu albo z lasku, znaczy koło lasku, z drogi do lasku, bo tam znowu mam liście z brzus. A tutaj mam liście, dużo mam liści z wiśni, z jabłoni trochę, ze śliw czy z czereśni. I te liście właśnie, jak tylko zaczynają opadać, to ja kosiarką je zbieram i rozsypuję na moje grządki. Też stosuję karton, bo tych liści mam tak niewiele, bo one idą też i na tą pierwszą warstwę i później na tą ostatnią warstwę. Także jak już mi się kończą liście, no to wtedy daję ten karton. Też stosowałam czarną włókninę. No i karton usuwam na wiosnę, natomiast liści nie usuwam. No i która to już szósta warstwa, to jest siano. I siano rozkładam na wszystkich grządkach. Jak ja mówiłam, to jest siano z mojej łąki, która jest raz do roku koszona, zgrabywana i później to siano na jesień wykorzystuję właśnie do ściółkowania grządek czy kurom do ściółkowania w kurniku. No i to siano mi przytrzymuje te liście, żeby mi nie odleciały, czy karton. I ta warstwa, to siano zostaje już do wiosny. Te wszystkie warstwy układam tak do końca listopada, bo potem są już przymrozki, pogoda już nie jest przyjemna na wykonywanie takich prac w ogrodzie. No i wtedy Tak się staram właśnie do końca listopada, czyli przez kolejne miesiące natura robi już swoją robotę. Czyli śnieg mi to ubija, deszcz mi ładnie nawadnia te grządki, no i zaczynają tam pracować mikroorganizmy, jakieś tam żyjące, dżownice, i one to wszystko ładnie przerabiają. No i jeszcze nie wiadomo, jakieś grzyby, nie grzyby, na pewno jest tam bogate życie glebowe, które po prostu robi tą robotę, czyli tak zwana natura przerabia nam całą tą budowę tych grządek, przerabia nam na piękną, żyzną glebę. Także przychodząc na wiosnę, sadzić rośliny, mamy już glebę taką naprawdę żyzną, taki można powiedzieć humus, który jest najlepszy, ma najwięcej wartości odżywczych dla naszych roślin. Także już nie potrzebuję żadnych dodatków, jakichś tam, nie wiem, kwasów humusowych czy bakterii, bo to wszystko już się w glebie samo wytworzy. Stosuję jeszcze w sezonie gnojówki. No ale to będę mówić przy innych okazjach. No i teraz przechodzę do drugiego tematu, czyli co ja robię, żeby nie pielić grządek i zachować dużo wilgoci w glebie. A więc mamy wiosnę. Wszystko zaczyna rosnąć, zwłaszcza chwasty czy trawa. Ja może o tej rosnących na grządkach tej trawie będę nazywać to chwastem. Natomiast trawa to będę nazywać to, co po prostu tu koszę wkoło domu, tutaj w tej mojej tak zwanej części ozdobnej. Także pielę chwasty, a koszę trawę. A więc chwasty czy trawa rosną, gdy mają dostęp do światła. No to wiemy, zresztą nie tylko trawa, chwasty, wszystkie rośliny mają dostęp do światła, rosną. Natomiast gdy ten dostęp odetniemy, no to nie będą rosły. Takim przykładem może być, nie wiem, położona deska czy jakiś kawałek płytki na trawie, to pod nią trawa robi się żółta, a potem gnije i znika i zostaje goła ziemia przykryta jakimś tym materiałem.
Więc jeżeli na grządkę położymy kompost, no a kompost już zamienił się praktycznie w glebę, no to na nim wyrosną chwasty i to bardzo szybko. Albo się nasieją z wiatrem, albo po prostu wyrosną z nasion, które nie zdążyły się rozłożyć. No, ja nie robię kompostu na gorąco, bo tak szczerze mówiąc to za bardzo w taki kompost to nie wierzę, że on na wszystkie w 100% wybije chwasty, ponieważ gorąco się robi tylko w środku tej pryzmy. A musiałam przerwać, bo mi jakiś piesek kurki atakuje. I musiałam iść go przegonić. O czym to ja mówiłam? Aha, o kompoście na gorąco. Że ten kompost no, robi się gorąco tylko w środku tej pryzmy. Natomiast po bokach no, jest dużo chłodniej i te nasiona się tak w 100% nie wybiją. No, mieszać to, bawić się, no niestety nikt u nas na to nie ma czasu. Więc co? Więc takie chwasty bardzo szybko kiełkują, jeżeli ziemia jest okryta tylko samym kompostem. Więc co robić? Czyli musimy odciąć dostęp światła do kompostu. Ja mam taką teorię, żeby trawę czy chwasty, no załóżmy trawę, zabić trawą. No bo jeżeli na trawie też ułożymy jakąś warstwę trawy, to ona od spodu zrobi się żółta i też zacznie, no można powiedzieć, znikać. Czyli ja na ten kompost na jesień układam liście, a na nich siano. Albo no to układałam i karton i układałam czarną włókninę. I na wiosnę te liście nie są rozłożone w pełni. One może troszkę są rozłożone, ale przeważnie jeszcze są w całości. Także na takich liściach czy na sianie, bo siano no, nie przylega jeszcze tak dobrze do gleby, natomiast liście już przylegają dobrze. I na tym trawa się już, czy chwasty nie wykiełkują, a z wiatrem też się nie nasieją. No i siano zacienia to wszystko, łącznie z tymi liśćmi, także po prostu No, odcina dostęp światła, no bo te liście się dobrze tak, można powiedzieć, sklinują się te liście, siano je tak przyłoży, no jak leży śnieg czy deszcz, to tak wszystko ułoży i wtedy ta gleba nie ma dostępu do światła i już tak chwasty na wiosnę szybko nie kiełkują. Jednak po jakimś czasie no, te liście zaczynają się rozkładać. Poza tym jak sadzę sadzonki, to ja tylko odgarniam, to nie usuwam, tylko odgarniam i sadzę. No i tam też ta ziemia gdzieś zostanie już wzruszona i zaczyna być już ten dostęp światła. No i chwasty szybciutko zaczynają kiełkować. I co ja robię w takim przypadku? W takim przypadku, jak tylko zaczynam kosić kosiarką trawę tutaj wkoło domu, to od razu wysypuję to siano, po prostu na siano wysypuję trawę z kosiarki. Ale tak robię nie na wszystkich grządkach, bo to w zależności od warzywa. Ja wypracowałam sobie kilka takich metod. No na przykład eksperymentowałam z gazetami, jak już mówiłam, z moją gazetą podatkową, z kartonem, no i z czarną włókniną. Także została w sumie czarna włóknina u mnie. Karton raczej nie, bo on tak jak i gazety się rozkłada, a gazety no to wiadomo zadrukowane jakąś tam farbą, zresztą kartony też jakimiś tam klejami, więc to tak w dużej ilości nie ma co ładować. Czyli została u mnie w sumie czarna włóknina, no i siano, no i trawa z kosiarki. Także jeszcze nawet jak przekopywałam glebę, to już właśnie ściółkowałam czarną włókniną i w sumie tą czarną włókninę to mam do teraz, bo mam pocięte takie kawałki i używam już ją, nie wiem, z 7-8 lat to już na pewno. Także można raz kupić i to jest na dobrych, ładnych parę lat. Ale tak, czarną włókniną jak ściółkuję, To ściółkuję tylko wybrane warzywa. U mnie to jest tak, pomidory są ściółkowane czarną włókniną, ogórki, papryka i co? I bakłażany. I tyle. I na tą czarną włókninę wysypuję jeszcze trawę z kosiarki. I ta trawa z kosiarki mi tak ładnie zasycha, robi się taka warstwa ładna, taki można powiedzieć taki filc. I to mi po prostu zasycha i już do jesieni mam spokój z pieleniem właśnie tych warzyw. To jest pierwsza metoda. Druga metoda to jest taka, że siano zostawiam, no pod spodem są te liście, ale one się tam rozkładają i na to siano wysypuję tą trawę z kosiarki. I to też jest fajna metoda, ponieważ siano jest, no jest takie długie, ono tak troszeczkę odstaje, natomiast ta trawa z kosiarki jest drobna, ona zasycha, wchodzi w te szczeliny siana i też tworzy taką warstwę, przez którą się nie przebijają chwasty. I tą metodą to ściółkuję warzywa cebulowe, buraki, fasole, groch, bób, dynie, cukinię. I trzecia metoda to jest taka, że usuwam to siano na wiosnę, ponieważ no, tak jak już parę lat wypraktykowałam, że mi po prostu przeszkadza na grządce z kapustnymi warzywami. Dlatego, że ja tam sadzę, w ogóle to pokażę, co ja tam sadzę na tej grządce. Zresztą ja już pokazywałam, jaki u mnie jest plan warzywnika, więc tam jest dużo różnych warzyw i po prostu muszę to ładnie rozplanować, odpowiednie odstępy i to siano mi trochę przeszkadzało, także usuwałam go. No nie wiem, może w tym roku go nie usunę, no zobaczę. W każdym bądź razie, że tam wysypywałam już tylko samą trawą z kosiarki na kompost. I też tak robiłam przy marchewce, ale może faktycznie w tym roku, no zobaczę, jak mi to będzie szło. Także właśnie takie stosuję trzy metody i to jest w zależności od warzywa, to tak postępuję. No tak jak mówię, ja co roku eksperymentuję, wybieram którąś z metod, która będzie mi pasować i żeby mi po prostu, żebym jak najmniej miała pracy. No bo faktycznie to się później sprawdza. Ja później nic nie pielę, nic nie kopię. Do jesieni praktycznie nie robię nic, znaczy nie robię nic, no sadzę i zbieram i przetwarzam. To też jest dużo pracy.
A jeszcze chciałam powiedzieć, że jednego roku eksperymentowałam, że po prostu nie założyłam czarnej włókniny. Nie wiem, albo rok temu, albo 2 lata temu. I po prostu to mi się nie sprawdziło z tego względu, że na przykład pod pomidorami było tylko siano i wysypywałam trawą z kosiarki. No i jednak to się nie sprawdziło, ponieważ jak pomidory już urosły mi duże, to już ciężko było tam wchodzić i wysypywać tą trawą. No i też ja trawę potrzebuję na kompost, żebym później miała z czego zrobić kompost. I wtedy mi szło dużo tej trawy właśnie na grządki, ale i chwasty zaczynały przerastać mi. To już pod jesień, może przez lato nie. I później jak już przestałam właśnie wysypywać tą trawą, bo ja tak co tydzień wysypuję tą trawą, z tego względu, że co tydzień kosimy trawnik. Także co tydzień, tak już zaczynając gdzieś od kwietnia do czerwca, to kosimy co tydzień. Zresztą ja patrzę, jaka jest ta warstwa. Jeżeli jest już wystarczająco duża, no to już nie dosypuję. Ale tak co tydzień staram się takim, można powiedzieć, jak cukrem, pudrem, biorę tutaj właśnie tą trawę sobie na taczki do pojemnika i przechodzę grządki, patrzę, gdzie mam nie za dużą tą warstwę i posypuję sobie właśnie tą trawą skoszoną. Ona mi pięknie zasycha, no i robi się taka warstwa filcu, ściółki, która już nie przepuszcza światła i nie przepuszcza trawy. No i na tym się już trawa też nie, znaczy chwasty się już też z wiatrem nie nasieją. No jak mówię, na pomidorach mi się to nie sprawdziło, ponieważ na jesień, jak już tam nie mogłam wejść, bo było dużo pomidorów i po prostu już nie chciałam tam wchodzić, dotykać tych pomidorów, żeby mi nie podpadały, więc przestałam ściółkować i to mi się nie sprawdziło. Także bardzo dobrze mi się właśnie pod tymi warzywami sprawdza czarna włóknina, bo wystarczy ją raz położyć, wysypać tą trawą z 2 razy, może tam ze 3 razy, żeby to ładnie zaschło i więcej nie ma pracy przy tym. No i oczywiście ściółkowanie pozwala utrzymać właściwą wilgoć gleby. Ja też może nagram też taki filmik, jak ja robię nawadnianie, jak ja podlewam, ale ja używam do nawadniania takie Taki wąż pocący. To już prawie od początku mojego ogrodu mam już kupiony i kupę lat mi on już służy. Dokupiłam tylko kilka następnych i ten, który kupiłam pierwszy, to mi cały czas służy do tej pory. I on jest bardzo dobry z tego względu, że on może być zakopany pod ziemię nawet 20 cm. A więc ja taki wąż pocący zakładam pod ściółkę, czyli pod tą ściółkę z włókniny czy skoszonej trawy. I na to dopiero daję właśnie włókninę czy skoszoną trawę i ten wąż mi nawadnia prosto pod ziemię, a nie kładę go na włókninę, tylko pod. I to jest bardzo dobre, ponieważ tam jest wilgoć, pomidory rosną, wilgoć nie ucieka. No i tak to u mnie wygląda. No i w taki sposób nie pielę, nie kopię lub bardzo mało pielę, bo tam czasami między tymi gdzieś tam po bokach lubi się jeszcze ta trawa gdzieś tam wybić, ale to jest już bardzo mało pracy. I także no i tak wygląda u mnie właśnie praca w ogrodzie. A tak wyglądają właśnie u mnie wyściółkowane grządki trawą skoszoną. A tak wygląda właśnie w tunelu, gdzie właśnie jest wyłożona agrowłóknina i na to właśnie skoszona trawa. No i później jeszcze tak dosypuję tej skoszonej trawy, żeby tej włókniny praktycznie nie było widać. A tutaj moje papryki tak miały wyściółkowane siankiem. O, i tak wygląda właśnie w tunelu, jak już jest wyściółkowane sianem. I to jest koniec pracy przy pieleniu. O, a taką miałam kapustkę w tamtym roku ładną. Gdzieś tutaj właśnie miałam zdjęcie, to pokażę. A tak wyglądały sałatki. Bardzo ładnie. A tutaj wyściółkowane bakłażany, tylko widać, jak się przebija ten szpinak nowozelandzki. I ja go zostawiam, jak widzę, że gdzieś mi się wybił, bo on mi się sieje już od ładnych paru lat. Tak samo sieje mi się nagietek, czy co tam, rumianek mi się też sieje. Także te, które uważam za potrzebne, to zostawiam.
Tutaj jarmuż, to już bliżej jesieni, a to jest zdjęcie z tamtego roku. A tu na tym zdjęciu dobrze widać, jak mam wyściółkowane właśnie trawą, a tutaj wybija się czosnek na wiosnę i cebula zimowa. A tu mam zdjęcie marchewki, właśnie tej sadzonej w kartonikach, tych moich łódeczkach kartonowych. I właśnie też jest obsypana, tutaj widać, o, jest obsypana trawą. Także tak to u mnie wygląda. Właśnie i tu jest właśnie marchewka posadzona w łódeczkach kartonowych. A tu pomidorki też zaściółkowane. Także tak wygląda u mnie właśnie niepielenie i niekopanie. Na tym kończę już mój filmik. Jeżeli Ci się spodobał, daj mi łapkę w górę, może napisz jakiś komentarz, co o tym sądzisz. Zasubskrybuj mój kanał. No i dziękuję za oglądanie mojego filmiku i pozdrawiam.